Witam, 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 witam.
Głośniej dodać.
Jeszcze raz witam na kanale Buli96 w kolejnym odcinku z garażu. Dzisiaj z moimi kolegami, z prawej strony Maczeta, w środku Adi. Cześć Adi i Carlos. Spotkaliśmy się, aby wam trochę opowiedzieć, jak to w naszym przypadku wyglądają koszty tego, no niestety, niezwykle, niezwykle drogiego, aczkolwiek bardzo fajnego hobby i sportu, tak?
Sport. Tak.
Ale zanim o tym opowiemy, ile nas to wszystko kosztuje, tutaj mamy niektóre elementy tych kosztów wypisanych na tablicy, to Carlos wybierze dwie osoby, które zwyciężyły, które nadesłały poprawne odpowiedzi. Jedna osoba, przypominam, z wjazdu na garaż do Ewy. Pytanie było, na jakim motocyklu zaczynała, a drugie pytanie z poprzedniego odcinka z garażu, na jakich miejscach był Kary, Maczeta, Adi i Carlos. Tak? Także szukaj tam w odpowiedziach poprawne i wybierasz te dwie osoby. Dobra, a my się...
Wiesiek nie zna się na komputerze, tu jest myszka, Wiesiek.
Tak, tam jest myszka.
Tak.
Już zabita, już zabita.
Tak, to jest myszka bezprzewodowa.
Chłopaki, no to przejdźmy do tych kosztów i w naszym przypadku nie będziemy tutaj mówić oczywiście o tym, ile kosztuje motocykl, ile kosztują stroje, ile kosztują kaski, ile to wszystko kosztuje, bo to jest indywidualna sprawa. Każdy jeździ na...
Dokładnie. Różne firmy, różne ceny.
Tak.
Koszty żeśmy obliczyli mniej więcej na sezon około 180 motogodzin.
Bo my tyle robimy.
Mniej więcej tak.
No średnio
Trzeba powiedzieć, że...
Tak. Uśredniliśmy,
Tak.
uśredniliśmy, jest gdzieś około 180 motogodzin robimy.
tak.
Wiadomo, jedni robią mniej, jedni więcej, ale to jest taka średnia. Więc to jest mniej więcej policzona średnia,
No i teraz...
Mój wujek, nie?
jeżeli chodzi o koszty.
Pokazywał mi zawsze te dwa palce, jak go pytałem, ile to jest mniej więcej. On mi pokazywał, jak te dwa do dupy włożysz, to jeden jest mniej, drugi jest <laughs> więcej. Ale mniej więcej, koszty mniej więcej, tak.
Dobre. Mniej więcej.
Tak.
No i tak, zaczęliśmy od oleje, filtry, serwisowe sprawy, tak? Na te 180 motogodzin przypada około 15 wymian, po mniej więcej koszty wymiany 120, to jest olej, to jest filtr po oleju, to jest nasączanie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, no to kwotę 1800 zł.
Tak. Czyli 15 razy 120.
Paliwo, no to jest ciężko obliczyć, ale dało nam to mniej więcej 350 zł na miesiąc, razy 12 miesięcy to jest 4200 zł, tak? Musimy do tego wziąć co, Adaś? Klocki, tak?
Tak, klocki, jedni zużywają jeden komplet na sezon, a inni trzy.
Około 3...
A mówimy jeszcze raz, przypominam, w naszym przypadku jak to jest, nie?
Więc trzy.
To spokojnie trzy wymiany klocków robimy, przód i tył.
Trzy. Tak.
Średnia cena kompletu to jest 240 zł.
Mówimy przód i tył.
Tak, tak, tak.
Ja mam jeszcze taką uwagę, negocjujcie wszędzie, gdzie się da,
Ceny.
Rabaty.
bo rabaty potrafią być duże i nawet czasami więcej.
No między 15 a 25% ale to na wlocie.
Ostatnio kolega mi kupił ten akumulator lekki, on kosztuje 280 zł w detalu i sprzedał go czyli tak wynegocjował 180 zł, no to jest...
No.
Netto, brutto, netto, brutto.
To ci Żyd, a mi sprzedał za 185.
Dobra. Mamy klocki.
Ale to jest już dojazdy do domu.
Masz te dwie osoby już? To pokażesz mi.
Klocki mamy, teraz mamy opony.
Sekundę, sekundę, bo są te dwie osoby.
O, już żeśmy stracili.
Sekundę, są te dwie osoby. Tu jest Enter.
Tak.
Myszka, jakie to osoby?
Czy ktoś zamawiał?
Kuba Maślanka, Kuba Maślanka odpowiedział na pytanie i tak, Maczeta.
Ktoś zamawiał maślanka.
Nie będę zrobił zbliżenia, bo to jest imię i nazwisko. Był 65, Carlos 112, Kary 264, Adi nie startował, a ja jechałem na numerze od kogoś innego, wobec tego nie brałem pod uwagę swojej osoby. I to jest poprawna odpowiedź. I druga osoba przez ciebie wskazana.
Ale nagroda, jaka nagroda, jaka nagroda?
Nagroda powiedziałem t-shirt, nie?
Dobra.
Pokażesz, Maczeta, tam t-shirt jakiś tam, wiesz, no wybierz jakiś t-shirt tam z paczki.
Szafki.
Z szafki, no.
To jest koszulka, nie t-shirt.
Ja bym prosił osobę, która będzie wysłała do mnie namiary, gdzie wysłać, żeby podał rozmiar.
Rozmiar.
No takie t-shirty, no. T-shirt jest t-shirt.
No ale ten jest wyjątkowy, bo z tyłu ma taki fajny napis.
Tak jest, fajne.
Bardzo porządna firma jakościowo.
Tak. I druga osoba, jeśli chodzi o Ewę, o Ewę robiliśmy wjazd na garaż, raz jeszcze przypominam, i Ewa zadała pytanie, na jakim motocyklu startowała. Poprawna odpowiedź to Kawasaki 85, tak?
Tak jest.
HX.
KX 85.
Tak, i tam jest, kto przez ciebie wskazany?
EXO.
Ekstra.
EXO 10501.
1.
Te dwie osoby wygrały. Dobra, jedziemy dalej z tymi kosztami. Możesz się już tam włączyć, Carlos, do tych kosztów, bo
Jedziemy.
Mamy opony.
Na oponach teraz.
masz duże doświadczenie.
Skupiamy się na oponach.
Okej, opony.
No ciężki temat z oponami, dlatego że ciężko to było policzyć, ile tych opon tak naprawdę trzeba.
Ale ważna sprawa, słuchajcie, jeżeli jeździcie na zawody, zakładajcie nowe opony. Wtedy macie motocykl przygotowany i możecie mieć pretensje tylko do swojej osoby, do swojej jazdy, a nie do opon, bo coś tam, bo nie miałem opony.
Znaczy się powiem.
Co za różnica, czy tę oponę kupisz tydzień wcześniej, czy później ją na hołdę kupisz nową i ją zwrócisz, tak? Więc zakładajcie nowe opony na zawody, a daje wam to dobrą przyczepność, dobrą trakcję.
A ja jeszcze powiem tak. Jak chcą wypróbować na starej oponie, to zapraszam ich do Cieszyna. Tam
Pozdrawiamy chłopaków Cieszyna i oczywiście nie znamy wszystkich tutaj riderów w Polsce, natomiast tak jak Maczeta powiedział, mocna kadra Cieszyn i Bielsko to są ludzie, którzy potrafią się
Z Cieszyna, tak. Mocna kadra.
ekipa Polski idzie powiedzieć tak.
ścigać, których jest mało na Facebooku, ich w ogóle nigdzie nie widać, ale jeżdżą naprawdę, naprawdę super.
Ale jeżdżą, naprawdę, trzeba się ukłonić.
Górale.
Tak.
Górole, górole.
I tam na starej oponie, tak jak powiedzieliśmy, nie ma co
Nie ma w ogóle co wjeżdżać.
Tam nawet z nową oponą, jeżeli się nie wszczeli w oponach, to płacze jak nie stoi.
No.
Ale rozmawiamy o kosztach, Carlos.
3750. 3750.
Tu, no i teraz...
Średnia cena opony 250 razy 15 opon w sezonie daje nam 3750.
Tak.
Tak.
Do opony musimy wsadzić co? Różnie. Dętki, tublisy, musy, cycki. Sprawa indywidualna, tak?
Cycki właśnie Adaś.
Duperele.
Cycki właśnie pompuję, za chwilę wam powiem, dlaczego je pompuję.
Tak. Aha, no to jakiś twój ukryty plan, no.
No właśnie.
Tak, to jest mój ukryty plan.
Minimalne koszty to są 1000 zł, które żeśmy przyjęli, a mogą pójść nawet razy dwa, tak?
W górę oczywiście, bo jeżeli się jeździ na tych cyckach, to się przebijają i trzeba ich uzupełniać, no i na sezon się...
Cycki akurat z tego wszystkiego chyba są najdroższe, nie?
Tak.
No, niestety.
Tak, bo to jest po prostu poważne technologicznie, bardzo to jest
Co tam jeszcze mamy?
Kosmetyka, czyli pasty do musów, spraye do łańcuchów, plaki, różnego rodzaju rzeczy do czyszczenia i tak dalej, do smarowania.
skomplikowane.
No przyjęliśmy 400, tak?
Przyjęliśmy kwotę około 400 zł, to jest może tak na wyrost, ale niech to jest, tak, te 400 zł. No i zostają nam zawody,
Nie, no musi być.
Ja ci powiem coś, jak ja już to widzę wszystko, to się mi już ciepło robi, mimo to, że mnie choroba kręci.
co?
Bo?
Zawody.
No jak ta cyna widzę, trzeba niestety jeszcze tu trzeba zaznaczyć, że to jest tak w filmach dla dorosłych.
Ale czekaj, jeszcze tego my nie dokończyli, nie? Tych wszystkich kosztów, bo nie wiem, co chcesz
No ja, ale żeby
No nie,
powiedzieć.
już wiedzieli, że tam żadno teściowo, ani baba swoja to ani może do tego zaglądać, ani żadno.
ale...
A, to będziesz pisał te koszty inne tym zielonym flamastrem.
Tak, właśnie. A to jak w kabarecie, a co ja od tego by miała?
Sugerujesz, Wiesiek, sugerujesz, nie sugeruj.
Miech wspomnień i wypisany ołówek.
Zawody.
Zawody, no.
Adik napomknął, zawody.
Zawody.
No.
6 dużych imprez mniej więcej w roku, tak?
Tak.
Średnio wpisowe plus ubezpieczenie. Nie bierzemy pod uwagę kosztów dojazdu, bo ktoś ma 100 km, ktoś ma 500 km, tak?
Hotelu, jedzenia i tak dalej.
Jeszcze podstawowa rzecz, zapomniałeś.
Tak.
Ortezy, gips i inne półśrodki transportowe.
No, tabletki przeciwbólowe, ketonal w sprayu i tak dalej.
Także tak.
No.
Tak, no mamy tu na koniec kwotę 13 370 i na pewno to nie jest koniec wydatków.
1500 zł.
Nie, bo jeżeli ktoś zaczyna, to musi kupić kask, oczywiście buzer, spodnie, drogie buty, porządne
Motocykl.
Buty, tak? W przypadku Carlosa razy dwa, bo on żonie musi drugą parę kupić.
buty. Ortezy, no tak, ortezy, więc z tego się już robią ponad dwie dychy na wlocie.
Tak, tak.
Jeżeli trzeba się ubrać jeszcze, to dobrze się ubrać. Więc to jest wszystko już dość pokaźna kasa.
No ale punkt patrzenia zależy od siedzenia, bo też jeżdżą na starych synki, od czegoś muszą zaczynać, to jest...
Tak, oczywiście, ale my mówimy...
Ale słuchaj, nasze ciuchy dłużej wytrzymują, nasze
My już pomału są...
Ale
buty.
Tak, tak.
słuchajcie,
Zauważyłem, że z czasem te spodnie wytrzymują dłużej, człowiek się mniej przewraca, mniej zużywa, chyba że na zawodach ktoś się potarga, to się tam idzie pożyć.
180 motogodzin, no to już tam trzeba coś z tłokiem chyba porobić, nie?
No, zależy w jakim motorze. No, w 450 akurat nie trzeba grzebać.
Mogę powiedzieć na swoim przykładzie. Wymieniając olej co 10-12 motogodzin w 350 w poprzednim modelu, dbając o filtr powietrza, bardzo dbając, tak? Zrobiłem 190 parę motogodzin, 4 czy 5, coś takiego i wymieniłem dopiero tłok.
I tak naprawdę Finger, który mi to robił, mówi: kuźwa, ty masz tłok, że jeszcze spokojnie 50 motogodzin objeździsz.
Mhm.
Jeżeli ktoś dba serwisowo o motocykl, tłoka cylindra są dużo mniejsze.
No profilaktyka, no.
Ale jeszcze zapomniał o podstawowych rzeczach. Jakieś plastiki połamane,
Profilaktyka.
No,
No.
chłodnice, co i w nowym motorze się tak zdarzyło, że
zdarza się, no ale to jest wszystko kwestia linera, tak?
To są podstawowe koszty.
Czy
Ale
To są podstawowe.
ktoś dużo przewraca, czy mniej.
to jest taki sport, w którym się to dzieje, niestety.
No mnie trochę kosztowała naprawa.
No także widzisz, tu jest... Ktoś powie, a 13 to nie jest prawda, no ale jak policzy się naprawdę to, co się dzieje, tu jakieś siedzenie rozerwane, tu to, tu do poklejenia plastik, tu chłodnicę wyprosić, tu jakiś płyn uciekł z tego, no to już się wszystkiego, no
Już to widzę, jak ty plastiki kleisz.
No, tak jak wspomniałeś przed chwilą.
ja się też ja wymieniam, ale ktoś poklei, jeżeli nie każdego na to stać. Jak ja byłem taki mały, zaczynał bych, bo i oni skoro zaczynał, no to też by mnie nie było stać wyłożyć pieniędzy, co wartość samochodu pomału na motor.
Mm.
No i trzeba po prostu patrzeć na tych. My są już u schyłku tego wieku na emeryturze, jak się to godą na tych motorach, a nie ty. Ty łyso, nie ty.
Co się sprzedaje?
Wojna na cycki!
Co się sprzedaje? Co się sprzedaje w internecie?
Nie, to prawda.
Baja!
Obejrzyj.
Co się sprzedaje?
Ostatnio, ała, ostatnio nasz film, ostatnio film, słuchajcie, ostatnio film ma ponad 130 tysięcy wyświetleń, a dlatego, że była bójka, ale słuchajcie, jeszcze na koniec pytanie, pamiętacie pytanie?
Ale bania dostał, tyle.
Jakie pytanie?
Tak, pamiętamy.
Jakie było pytanie? Jakie było pytanie?
Pytanie było...
Kto i jaki motocykl kupił nasz kolega?
Aha,
Właśnie, na ostatnim filmie jest pokazany
na ostatnim filmie.
Zamknij się!
nowy motor.
Tak.
Tak.
350 piękna, lśniąca ma.
Jaja ci kopna.
Jodą odpowiedź.
Już jest odpowiedzią na pytanie!
Kupił kolega. Kupił.
Dobra, dobra, motor już znamy, to kto go kupił?
Ale kto go kupił?
Kto kupił najnowszy motocykl, który wystąpił na ostatnim filmie?
Ja mogę dać odpowiedź.
U nas z teamu.
Chcesz? To się obroń. Chcesz, to się obroń. Masz. Teraz się możecie naparzać. Masz. Teraz się możecie naparzać.
Dawaj, Atik, prosto w głowę.
To wszystko. Dziękuję bardzo.
To na pewno nie będzie baranie.
<laughs> Dziękujemy bardzo.
Po to nam były te cycki, po to je pompowałem.
Kciuki do góry. Brap, brap, brap.
Brawo, brawo, brawo.
So I'm a loser, baby. So why don't you kill me? So I'm a loser, baby.